Powiedzcie mi, dlaczego tak jest, że Polacy chcą zawsze komentować na złość, nie podając żadnych dowodów, żadnych badań. Nie widzę żadnych konkretnych dowodów na to, żeby komentować w ten sposób, bo jeżeli komentujesz na przykład tylko, że o, to na pewno nie pomaga, to jest bzdura i tak dalej, i tak dalej, no to napisz i daj linki do badań, które potwierdzają, że to nie pomaga, dlatego że energia Tachyon, jeżeli jesteś za króla ćwieczka, jeżeli masz informacje, <laughs> jeżeli jesteś na etapie sprzed 100 lat, no to oczywiście nie wiesz, co to jest Tachyon, tak jak 100 lat temu ludzie nie wiedzieli, co to jest, czy tam 200 lat temu nie wiedzieli, co to jest samolot i jakby zobaczyli samolot, to by nie uwierzyli, że coś takiego jest. Także zależy, na jakim etapie jesteś rozwoju, na jakim etapie jesteś informacji, dlatego że jeżeli przeczytasz badania, które są podczepione pod wszystkimi moimi wideo na temat 5G i takionizacji, jeżeli je przeczytasz, to zobaczysz, że te badania są z całego świata. Oczywiście te badania są podane przez kompanię, która ma patent na to i która produkuje to, ale jeżeli wejdziesz na badania, to nie są badania tej kompanii, to są badania robione na całym świecie, w Niemczech, we Francji, w Europie, w Anglii, w Kanadzie, w Stanach Zjednoczonych. Więc to te wszystkie badania są znaczy złe, to teraz ty wejdź na te badania, przeczytaj i podaj swoje teorie, dlaczego te badania są złe. Podaj swoje linki do badań, które potwierdzają, że technologia takionu nie pomaga na subtelne pola energii. Powiedz, dlaczego nie pomaga. I daj badania, które potwierdzają, że nie pomaga, dlatego że samo mówienie, że to nie pomaga, jest mówieniem na poziomie, nie wiem, technologii króla ćwieczka, prawda? Jeżeli masz badania, że pomaga, to dlaczego nie? I teraz synergistyczne założenie jest tutaj kluczowe, dlatego że <clears throat> ty nie możesz jednej rzeczy mieć, na przykład wisiorka, to jest ten wisiorek, który jest teraz najnowszy, na 5G wyprodukowany, ok? I ty tylko będziesz miał wisiorek, to to nie pomoże. Pomaga synergistyczna terapia wszystkiego. Wisiorek, zabezpieczenie korków przed elektromagnetyzmem, zabezpieczenie telefonu, zabezpieczenie komputera, zabezpieczenie telewizora, zabezpieczenie ścian, zabezpieczenie samochodu, zabezpieczenie wszystkiego, wszystkich rzeczy. Im więcej, tym lepiej. Dlaczego? To jest tak samo jak z rakiem. Wiecie, że niektóre rzeczy są antyrakowe, prawda? Witamina C jest na przykład antyrakowa, bo to jest antyutleniacz. Wszystkie antyutleniacze są. Teraz, jeżeli ty będziesz jadł samą witaminę C, czy to pomoże?
Nie, dlatego że jak będziesz siedział w pudełku azbestowym i jadł witaminę C, to prawdopodobnie dostaniesz tego raka od azbestu za jakiś czas. Także trzeba synergistycznie spojrzeć się na cały twój organizm i na całe twoje otoczenie. Environmental factor, faktory otoczeniowe decydują o tym, ile zrobisz. I witamina C, i nieużywanie dezodorantu z aluminium, ok? I nie robienie 10 na przykład CAT scanów albo MRI, albo prześwietleń dziennie, bo jak będziesz robić 10 prześwietleń dziennie sobie, to też dostaniesz raka w końcu. Więc unikanie toksyn, które powodują raka w jedzeniu i tak dalej, i zażywanie różnych rzeczy antyrakowych, antyutleniaczy, jedzenie specjalnego jedzenia antyrakowego, ok? Grzyby medycynowe, kiełki, sok z kiełków pszenicy. Jeżeli to wszystko będziesz razem robił i zabezpieczał się w ten sposób, to to da jakiś rezultat. Dlatego, że to pomoże twojemu organizmowi funkcjonować w ten sposób, żeby organizm tego raka nie dostał i zwalczył komórki rakowe. My wszyscy mamy jakieś tam komórki rakowe, prawda? U jednego organizm zwalcza, u drugiego nie. To samo jest z 5G, <clears throat> falami elektromagnetycznymi i tak dalej. Twój organizm ma subtelne pola energii. To jest przyszłość medycyny. Przyszłość medycyny to nie jest jeszcze jedno lekarstwo, które wyprodukują, jeszcze jedna chemioterapia, którą wyprodukują i lek. Nie ma leku na 5G. Twój organizm, 5G, fale elektromagnetyczne działają destrukcyjnie na subtelne pola energii organizmu. Co przywraca subtelne pole energii organizmu? Takionizacja, ale takionizacja wszystkiego, czego zrobisz naokoło siebie, jak najwięcej. I kolczyki, i wisiorek, i dysk na telefon, i dysk w domu, zabezpieczenie biura i tak dalej, ok? Jeżeli to wszystko zrobisz, śpisz 8 godzin. Czy masz zabezpieczoną sypialnię swoją? Czy masz na przykład śpisz na takionowym prześcieradle? Czy masz dysk z tyłu, ok, na łóżku założony? Jeżeli im więcej zrobisz, tym lepiej będziesz zabezpieczony. Więc ci ludzie, których to nie interesuje, niech nie wchodzą na moją stronę, niech nie komentują na temat tego, że to nie pomaga, bo nie masz żadnych argumentów na to. Podaj mi argument, że to nie pomaga. Podaj mi link do badań, który mówi, że to nic nie pomogło, bo zbadali milion osób i wszyscy dostali raka od 5G i w ogóle, a oni nosili cały czas takion. Podaj mi takie badanie, bo nie ma. A na razie są badania takie, które informują, że pomaga. Pamiętajcie, że zabezpieczenie całego organizmu ma tutaj sens, ok?
Ktoś mi się zapytał ostatnio, jak zrobiłam film na temat, nie wiem, psychicznej, jakiś film pomagający w psychicznym podejściu, a co to ma do rzeczy? To ma do rzeczy, dlatego że detoks to jest też detoks twojego stresu. Twój stres też może spowodować u jednego raka, u drugiego wrzód żołądka, ok? Także widzicie, tutaj jest po prostu dezinformacja, brak jakichkolwiek potwierdzeń ze strony naukowej, brak dowodów, brak argumentów. Nie dawajcie komentarzy bezargumentowych, nie dawajcie komentarzy bez powodów, dlatego że te komentarze nic nie dają, sieją tylko złe informacje. Jeżeli nie chcecie się zabezpieczać, to nie kupujcie. Jeżeli nie chcecie, mnie to nie obchodzi, ok? Ja z tego nic nie mam i tak, i tak. Mnie to nie obchodzi, ok? Jeżeli nie chcecie kupić, to nie kupujcie, nie wchodźcie na stronę tą w ogóle. Jeżeli nie wierzycie, to po prostu nie komentujcie. Czy ja komentuję na przykład, jeżeli nie wierzę w to, że boks jest dobry, a nie lubię bokserów, jak się boksują i się uderzają w twarz. Czy ja wchodzę na tę stronę i komentuję, wy macie stronę o boksowaniu, a boksowanie jest złe i tak dalej. Ja nie wchodzę na jakieś strony tam mody na przykład, gdzie sprzedają ubrania i nie mówię, że to jest marnotrawstwo, że to jest próżność, że to jest marnotrawstwo pieniędzy, bo te ubrania i tak są z chemicznymi dodatkami, ty tylko się trujesz, jak kupujesz takie ubrania i jak kupujesz taką biżuterię głupią, która ma metale ciężkie, lepiej jest kupić tachionową. Ja nie wchodzę na takie coś. Ja nie komentuję. Jeżeli nie jesteś zainteresowany, nie komentuj. Wyjdź z mojej strony i najlepiej zablokuj moją stronę, żeby ci się nie pokazywała. Zablokujcie mnie i koniec. Ja chcę, żeby na mojej stronie byli tacy ludzie, którzy są zainteresowani zdrowiem, którzy są zainteresowani najnowocześniejszymi, najnowszymi badaniami, którzy są zainteresowani przyszłością medycyny, tym, w jaki sposób medycyna będzie funkcjonować w przyszłości, że to będą wszystko frekwencje, a nie żadna chemia, nie następna pigułka, nie następna chemioterapia na to, że ty masz chorobę, bo twoja choroba to są twoje subtelne pola energii, które są zniszczone, ok? I teraz, żeby naprawić subtelne pola energii, niektórzy energoterapeuci mają takie właściwości właśnie. Właściwości, nie wiem, nawet mi się wydaje, że w religii, jeżeli mówimy o Chrystusie i mówimy o tych jego cudach, prawda, to jak on przykłada rękę i to wszystko zeszło, to jest jakaś energoterapeutyczność, coś takiego było, prawda? Ale to było bardzo, bardzo silne. Niektórzy ludzie mają taką zdolność, ok? Niektóre substancje mają taką zdolność, na przykład woda. W pewnym miejscu we Francji jest specjalna woda, która też jest powiedziane, że powstały cuda, ludzie się uzdrowili po prostu od tej wody, więc to nie jest następna pigułka, to nie jest następna chemia, żebyś ty wziął.
To jest tylko to, żeby twoje subtelne pola energii doszły do harmonii, ok? I jeżeli przejrzycie wszystkie moje wideo na temat subtelnych pól energii, na temat jak działa Tachyon, wideo, które dałam wam doktora Wagnera, profesora Wagnera, który opatentował takionizację, ok? To nie jest coś takiego, że ty możesz iść i opatentować jakąś bzdurę czy coś. To jest opatentowana takionizacja, także to nie jest żaden wymysł albo jakiś kit. Oczywiście inne firmy robią kit, ale tylko jego firma na całym świecie, Tachyon Technologies, ma prawdziwie tachionizowane dyski i wszystko, ok? Inne firmy podrabiają. Jest dużo podróbek, więc uważajcie, ok? Uważajcie na podróbki. Także tylko to chciałam dzisiaj Wam powiedzieć, że jeżeli nie macie konkretnego dowodu na Wasz komentarz, jeżeli nie macie konkretnego argumentu, który bardzo bym chciała zobaczyć, bardzo, ok? Jeżeli nie macie tego, to nie komentujcie. Bo ten komentarz jest tak zwany moot, ok? On nic nie znaczy. To jest empty komentarz, pusty, który jest tylko po to, żeby confuse, żeby inni po prostu nie wiedzieli, o co chodzi. Ja takie komentarze będę usuwała, dlatego że ja nie chcę, żeby moi słuchacze, którzy dążą do prawdy i chcą zrozumieć, na czym polega zdrowie organizmu, byli chorzy i na przykład uwierzyli temu idiocie, jakiejś osobie, która mówi, że to nie pomaga i na przykład nie dostarczyli sobie możliwości zabezpieczenia i na przykład byli chorzy, okay? A mogli sobie dostarczyć możliwość zabezpieczenia i może by nie byli chorzy. Także ja tutaj stoję w obronie tych, którzy chcą się zabezpieczyć, tych, którzy wierzą w to, że subtelne pole energii w twoim organizmie są najważniejsze. Wierzą w to, że twój organizm ma zdolność samouzdrawiania, że twój organizm musi unormalizować subtelne pola energii przed uzdrowieniem. Okay? Ty się nie uzdrowisz, jeżeli twoje subtelne pola energii nie będą znormalizowane, nie będą działać na takiej zasadzie, na jakiej mają działać. Okay? To jest synergia bardzo ważna i nie takie podejście, że jedna rzecz mi pomoże, jedna rzecz ci nie pomoże. Ty musisz o wszystkim pomyśleć, okay? Jaką wodę pijesz, jakie jedzenie jesz, o wszystkim musisz pomyśleć, o twoim otoczeniu, okay? Gdzie są te niebezpieczne fale i frekwencje, które twój organizm kompletnie rozbijają. Poczytajcie więcej, nie wchodźcie na Wikipedia, bo Wikipedia To nie jest wejście, to nie jest wyszukiwarka, to jest wyszukiwarka, gdzie możesz się nauczyć o życiorysie aktorów jakichś, na przykład na Wikipedii, ale na Wikipedii się <laughs> nie nauczysz o Tachyonie, prawda? Ani na przykład o naturalnych lekach, czy coś takiego. Wikipedia ci powie, że wszystkie naturalne rzeczy są złe i że to jest hoax, ok? Że tylko musisz brać chemię. Przecież to wiadomo, że Wikipedia należy do Google i tych wszystkich magnatów, prawda, technicznych. Musisz wejść na strony wyszukiwarki, które są niezależne.
DuckDuckGo.
Albo inne, które nie są sponsorowane przez wielkich magnatów technicznych, ok? Nie szukajcie na takich stronach. Także na tym kończę. Dzięki, że byliście ze mną na spacerku. Proszę, żebyśmy wszyscy stali się grupą ludzi, która jest na jakimś pewnym poziomie informacji, ok? A nie na poziomie króla ćwieczka. I proszę nie komentować złośliwie, ok? I bez wyzwisk i tak dalej, bo ostatnio miałam takie komentarze, które po prostu wyzywały mnie, więc nie wiem, czy wy jesteście nienormalni, żeby takie podejście mieć. Ja z tym się nie spotkałam w Stanach Zjednoczonych, żeby coś takiego było, ok? Tego w ogóle tutaj nie ma. To jest what? Co wy jesteście jakimiś nieukami, którzy wierzą w Wikipedię? Tak backwards, to jest tak do tyłu, ten kraj do góry nogami. Myślenie ludzi, mindset. W ogóle to jest tak, jak wyjechałam 35 lat temu, tak samo jest, ok? Nic się nie zmieniło. Na tym samym etapie jest to. Może dlatego w polityce też jest to samo. Na tym samym etapie. No nie wiem. Szkoda tego kraju, naprawdę. Szkoda ludzi, bo fajni ludzie, ale ta złośliwość i to wszystko, ja nie wiem, czy to... Powiedzcie, czy to jest komunizm jeszcze, komuna jakaś zaskórnie siedzi tam, czy co to jest, okej? Ja tego nie rozumiem zupełnie. Piszcie pod spodem, mówcie, o czym chcecie i filmiki, to zrobię. Na